Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Przypatrzcie się, bracia, powołaniu waszemu. Niewielu tam mędrców według oceny ludzkiej, niewielu możnych, niewielu szlachetnie urodzonych. Bóg wybrał właśnie to, co głupie w oczach świata, aby zawstydzić mędrców. Upodobał sobie w tym, co niemocne, aby mocnych poniżyć. I to, co nie jest szlachetnie urodzone według świata i wzgardzone, i to, co nie jest, wyróżnił Bóg, by to, co jest, unicestwić, tak by się żadne stworzenie nie chełpiło przed obliczem Boga. Przez Niego bowiem jesteście w Chrystusie Jezusie, który stał się dla nas mądrością od Boga i sprawiedliwością, i uświęceniem, i odkupieniem, aby, jak to jest napisane, w Panu się chlubił ten, kto się chlubi. Szczęśliwy naród wybrany przez Pana, błogosławiony lud, którego Pan jest Bogiem, naród, który On wybrał na dziedzictwo dla siebie. Pan spogląda z nieba, widzi wszystkich ludzi. Szczęśliwy naród wybrany przez Pana, oczy Pana, zwrócone na bogobojnych, na tych, którzy czekają na Jego łaskę, aby ocalił ich życie od śmierci i żywił ich w czasie głodu. Szczęśliwy naród wybrany przez Pana, dusza nasza oczekuje Pana, On jest naszą pomocą i tarczą. Raduje się w Nim nasze serce, ufamy Jego świętemu imieniu. Szczęśliwy naród wybrany przez Pana. Alleluja, alleluja, alleluja. Niech Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa przeniknie nasze serca swoim światłem, abyśmy wiedzieli, czym jest nadzieja naszego powołania. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Pewien człowiek, mając się udać w podróż, przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Jednemu dał pięć talentów, drugiemu dwa, trzeciemu jeden, każdemu według jego zdolności i odjechał. Zaraz ten, który otrzymał pięć talentów, poszedł, puścił je w obrót i zyskał drugie pięć. Tak samo i ten, który dwa otrzymał, on również zyskał drugie dwa. Ten zaś, który otrzymał jeden, poszedł i rozkopawszy ziemię, ukrył pieniądze swego pana. Po dłuższym czasie powrócił pan owych sług i zaczął rozliczać się z nimi. Wówczas przyszedł ten, który otrzymał pięć talentów. Przyniósł drugie pięć i rzekł: Panie, przekazałeś mi pięć talentów, oto drugie pięć talentów zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w niewielu rzeczach, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego pana. Przyszedł również i ten, który otrzymał dwa talenty, mówiąc: Panie, przekazałeś mi dwa talenty, oto drugie dwa talenty zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w niewielu rzeczach, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego pana. Przyszedł i ten, który otrzymał jeden talent i rzekł: Panie, wiedziałem, żeś jest człowiek twardy. Chcesz żąć tam, gdzie nie posiałeś, i zbierać tam, gdzieś nie rozsypał.
Bojąc się więc poszedłem i ukryłem twój talent w ziemi. Oto masz swoją własność. Odrzekł mu pan jego: sługo zły i gnuśny. Wiedziałeś, że chcę żąć tam, gdzie nie posiałem, i zbierać tam, gdziem nie rozsypał. Powinieneś więc był oddać moje pieniądze bankierom, a ja po powrocie byłbym z zyskiem odebrał swoją własność. Dlatego odbierzcie mu ten talent, a dajcie temu, który ma dziesięć talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane, także nadmiar mieć będzie. Temu zaś, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. A sługę nieużytecznego wyrzućcie na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Dzisiejsze czytania prowadzą nas przez głębokie rozważania na temat Bożej mądrości, powołania oraz odpowiedzialności za dary, które otrzymujemy od Boga. Boża mądrość i powołanie. W pierwszym liście do Koryntian święty Paweł przypomina, że Boże powołanie nie jest skierowane do tych, którzy są mędrcami według ludzkich standardów, ani do tych, którzy są potężni lub szlachetnie urodzeni. Bóg wybiera to, co w oczach świata wydaje się głupie i słabe, aby zawstydzić mędrców i mocnych. Wybór ten ukazuje Bożą logikę, która często stoi w sprzeczności z ludzką. Bóg używa tego, co niewielkie i wzgardzone, aby unicestwić to, co uważane jest za wielkie, tak aby nikt nie mógł się chełpić przed Jego obliczem. Paweł podkreśla, że wszelka chwała należy się tylko Bogu. Nasza mądrość, sprawiedliwość, uświęcenie i odkupienie pochodzą od Chrystusa, a nie od naszych własnych zasług. To przypomnienie, że nasze powołanie jest darem od Boga, a nie wynikiem naszej własnej siły czy mądrości. Przypowieść o talentach. Odpowiedzialność za Boże dary. W Ewangelii Jezus opowiada przypowieść o talentach, która jest mocnym wezwaniem do odpowiedzialności za dary, które otrzymujemy od Boga. W przypowieści Pan przekazuje swoje bogactwa sługom, dając każdemu według jego zdolności. Dwaj z nich podejmują ryzyko, inwestując powierzony im majątek i pomnażają go, podczas gdy trzeci, z obawy przed stratą, ukrywa swój talent w ziemi. Przypowieść pokazuje, że Bóg oczekuje od nas, abyśmy aktywnie wykorzystywali talenty, które nam powierzył. Nie chodzi tylko o materialne zdolności, ale także o duchowe dary i możliwości, które mamy do dyspozycji. Bóg nie chce, abyśmy byli bierni, ale abyśmy odważnie podejmowali działania, które przynoszą owoce dla Jego królestwa. Sługa, który ukrył swój talent, jest potępiony nie za to, że poniósł stratę, ale za to, że nie podjął żadnej próby. To jest przestroga dla nas, abyśmy nie byli gnuśni i nie chowali przed światem tego, co otrzymaliśmy od Boga. Nasze życie powinno być aktywnym świadectwem wiary, pełnym zaangażowania i gotowości do pomnażania Bożych darów. Zakończenie. Wezwanie do aktywnej wiary. Dzisiejsze czytania wzywają nas do refleksji nad tym, jak wykorzystujemy dary, które otrzymaliśmy od Boga.
Czy jesteśmy wierni w małych rzeczach, gotowi podjąć ryzyko dla większego dobra, czy też chowamy nasze talenty z obawy przed porażką lub z lenistwa? Bóg pragnie, abyśmy odważnie żyli naszym powołaniem, świadomi, że nasza siła pochodzi od Niego, a nie od nas samych. Jesteśmy wezwani do aktywnej wiary, która przynosi owoce, i do chlubienia się nie sobą, lecz Bogiem, który jest źródłem wszelkiego dobra.